Witajcie. Dzisiaj zabieramy Was w podróż w głąb słów i emocji. Zajmiemy się trenem 16 Jana Kochanowskiego. To jeden z tych, no, naprawdę poruszających utworów z cyklu Po śmierci Urszulki.
Tak, to jest ten moment, kiedy poeta, no powiedzmy sobie szczerze, jest absolutnie zdruzgotany. I zaczyna taki dialog, wiesz, nie tylko ze sobą, ale też z wielkimi postaciami przeszłości.
Dokładnie. I my dzisiaj właśnie temu się przyjrzymy.
Rzeczywiście, treny to jest coś niesamowitego, zapis bólu ojca, ale też, co ważne, świadectwo takiego głębokiego kryzysu światopoglądowego. W tym trenie 16 Kochanowski, ten humanista, który wierzył w rozum, w stoickie ideały,
W ten spokój ducha, panowanie nad emocjami.
no właśnie, musi to wszystko skonfrontować z taką brutalną rzeczywistością, ze stratą dziecka. Spróbujemy dzisiaj to zrozumieć, te emocje, te pytania filozoficzne, które on stawia.
Dobrze, to zaczynajmy. Już sam początek. Pierwsze wersy uderzają niesamowicie. Nieszczęściu kwoli, a swojej żałości, która mnie prawie przejmuje do kości, lutnią i wdzięczny rym porzucić muszę, ledwie nie duszę.
Mhm.
Od razu czuć ten ogromny ciężar, prawda? Nieszczęściu kwoli, czyli po prostu z powodu nieszczęścia. Ten smutek jest tak fizyczny, że przejmuje do kości.
Straszne.
I on musi porzucić poezję, ten lutnię i wdzięczny rym, która była dla niego tak ważna. Ma wrażenie, jakby sam umierał, ledwie nie duszę.
To jest, wiesz, niesamowicie mocny obraz, obraz totalnego załamania. Ten ból jest tak wszechogarniający, fizyczny wręcz, że paraliżuje nawet twórczość. A przecież pisanie często bywa ucieczką, terapią, prawda?
Tak, dokładnie.
A tu nic, paraliż. To nas od razu wprowadza w samo sedno jego kryzysu. To nie jest jakiś tam smuteczek, to jest coś, co wstrząsnęło nim do głębi.
I idąc dalej, pojawia się ta wątpliwość, czy to się dzieje naprawdę. Pyta. Żywem, czy mi sen obłudny frasuje, który kościanym oknem wylatuje, a ludzkie myśli tym i owym bawi, co błąd najawi.
Mhm.
On się zastanawia, czy jest przytomny, czy to jakiś koszmar. Ale co ciekawe, on wątpi nie tylko w realność tego, co przeżywa, ale podważa wartość samej mądrości. Nazywa ją błędem, który jest jak sen, pojawia się i znika.
No właśnie. Jakby pytał, czy ta cała filozofia, ta mądrość, w którą tak wierzyłem, to była tylko iluzja, coś na dobre czasy.
Dokładnie.
I tu, wiesz, dotykamy sedna tego, co nazywamy kryzysem światopoglądowym. Kochanowski, no, człowiek renesansu, wykształcony, zanurzony w myśli antycznej, szczególnie w stoicyzmie.
Tak, przypomnijmy może krótko, czym był ten stoicyzm.
Jasne.
Stoicyzm to taka filozofia, która w dużym uproszczeniu zalecała spokój ducha, panowanie nad emocjami, akceptację losu. No bo na pewne rzeczy nie mamy wpływu, prawda? Więc trzeba zachować wewnętrzny spokój, hart ducha.
Brzmi pięknie, ale
Ale właśnie, jak zachować spokój, jak zaakceptować los, kiedy ten los odbiera ci ukochane dziecko? W obliczu takiej tragedii te wzniosłe, mądre idee nagle wydają się takie zimne, puste, po prostu niewystarczające. I tu widzimy to dramatyczne zderzenie ideału z brutalną, bolesną rzeczywistością.
ta frustracja, to rozgoryczenie wręcz wybucha w kolejnych wersach. Posłuchajmy. O biedzie ludzkiej, o szalone dumy, jako to ładno pisać się z rozumy, kiedy powolej świat mamy, a głowa człowieku zdrowa.
O tak, co za siła.
To jest jak oskarżenie rzucone ludzkiej pysze, tej zarozumiałości szalonej dumy. Mówi wprost, ależ łatwo jest udawać mędrca, pouczać innych, chwalić się opanowaniem, pisać się z rozumy, kiedy wszystko nam sprzyja, kiedy jesteśmy zdrowi, bezpieczni.
Prawda, to taka gorzka ironia. Łatwo jest teoretyzować, odsnować się o mądrości, siedząc sobie bezpiecznie w fotelu.
Trochę jakby ktoś, kto nigdy nie był głodny, pouczał innych, jak łatwo jest pościć.
Dokładnie tak. I ta wypowiedź, chociaż formalnie to nie jest pytanie retoryczne, pełni podobną funkcję, nie? Nie czeka na odpowiedź, tylko podkreśla pewną prawdę, wyraża silne emocje, gniew, rozczarowanie. Jakby poeta krzyczał, spójrzcie na tę hipokryzję.
Mhm.
Demaskuje tę łatwość teoretyzowania z bezpiecznej pozycji, kiedy nic nas nie dotyka.
I on idzie dalej tą drogą, podaje konkretne przykłady tej naszej ludzkiej skłonności do łatwych sądów. W dostatku będąc, ubóstwo chwalemy, w rozkoszy żałość lekce szacujemy, a póki wełny skąpej przątce staje, śmierć nam załaje.
No właśnie. Kiedy mamy wszystko, to łatwo nam chwalić skromność, kiedy sami żyjemy w rozkoszy, to bagatelizujemy cudzy smutek, a śmierć? Dopóki ta nić życia przedzona przez mityczne mojry, tu jest ta prządka, jest długa. Dopóki nam się powodzi, to śmierć wydaje się taka odległa, abstrakcyjna. Śmierć nam załaje, czyli traktujemy ją jak błahostkę, można z niej drwić. Ten fragment świetnie obnaża tą naszą tendencję do życia w takiej iluzji bezpieczeństwa, prawda? I do niedoceniania cierpienia, dopóki nas samych nie dotknie. Pokazuje, jakie kruche jest nasze życie.
Warto tu może wspomnieć, że są dzieła sztuki, które próbują oddać ten nastrój żałoby, konfrontacji ze śmiercią. Na przykład ta słynna rzeźba Czarny Anioł Wasilkowskiego z cmentarza na Rosie w Wilnie.
Aha, kojarzę.
Takie przedstawienia, podobnie jak treny, są próbą oswojenia tych trudnych tematów, refleksją nad przemijaniem, nad bólem, pomagają nam się jakoś zmierzyć z tym, co nieuchronne.
Ale w końcu ta rzeczywistość uderza. Nie da się od niej uciec. Kolejne wersy mówią właśnie o tym. Lecz kiedy nędza albo żal przypadnie, ali żyć nie tak, jako mówić snadnie, a śmierć dopiero w ten czas nam należy, gdy już k nam bierze.
Tak.
Dopiero gdy dotknie nas bieda, nędza albo prawdziwy, głęboki smutek, żal, to się okazuje, że życie według tych mądrych zasad jest o wiele, wiele trudniejsze niż ich głoszenia. Żyć nie tak, jako mówić, snadnie. Piękne, prawda? Życie to nie to samo, co łatwe gadanie o nim.
Dokładnie.
I dopiero gdy śmierć jest blisko, k nam bierze, staje się realna, nasza nam należy. Przestaje być teorią, staje się zagrożeniem.
I to jest ten moment brutalnej weryfikacji. Doświadczenie osobiste burzy te wszystkie teoretyczne konstrukcje. I tu właśnie w pełni objawia się ten kryzys światopoglądowy, o którym mówiłyśmy na początku. Ta cała zbroja filozoficzna, budowana latami, oparta na humanizmie, na stoicyzmie.
Pęka.
Pęka pod ciężarem tej tragedii. Okazuje się, że nie chroni przed bólem. Filozofia, która miała być pocieszeniem, przewodnikiem, po prostu zawodzi.
I wtedy dochodzimy do chyba kluczowego fragmentu tego trenu. Poeta zwraca się bezpośrednio do postaci historycznej. Używa apostrofy. Pamiętamy, apostrofa to taki bezpośredni zwrot do kogoś nieobecnego, zmarłego, do idei.
Tak, uroczysty zwrot.
Tutaj Kochanowski zwraca się do samego Marka Tulliusza Cycerona, tego wielkiego rzymskiego mówcy, filozofa. Przed z płaczem idziesz, Arpiniu wymowny, z miłej ojczyzny. Wszak nie Rzym budowny, ale świat wszytek miastem jest mądremu widzeniu twojemu.
Niesamowite.
Nazywa go Arpinem wymownym, bo Cyceron pochodził z Arpinium. I pyta go wprost, dlaczego płakałeś, dlaczego rozpaczałeś po śmierci swojej ukochanej córki, Tulii? Przecież sam pisałeś traktaty, choćby te słynne rozmowy tuskulańskie, gdzie dowodziłeś, że mędrzec powinien być ponad cierpieniem, że jego ojczyzną jest cały świat, a nie tylko mury Rzymu.
Mhm.
A jednak, gdy ciebie dotknęła tragedia, twoja własna filozofia cię zawiodła.
A ten zwrot do Cycerona to też jest świetny przykład aluzji, czyli takiego świadomego nawiązania do innej postaci, dzieła, wydarzenia.
Przywołując Cycerona, Kochanowski robi kilka rzeczy naraz. Po pierwsze, pokazuje swoją erudycję, znajomość antyku, typowe dla humanisty, prawda?
Jasne.
Po drugie, tworzy taką poruszającą paralenę. Jego ból odbija się w bólu tego wielkiego Rzymianina sprzed wieków. Ale najważniejsze jest chyba to trzecie. On używa przykładu Cycerona jako argumentu, który podważa stoicką mądrość. To jest naprawdę mocne pytanie rzucone filozofii w twarz. Skoro nawet ty, mistrzu, nauczycielu mądrości, nie umiałeś żyć według własnych zasad w obliczu straty, to jak ja mam to zrobić?
To pytanie o przepaść między teorią a praktyką, prawda? O autentyczność filozofii w starciu z życiem.
Dokładnie. Czy te piękne idee wytrzymują próbę rzeczywistości?
A poeta zdaje się prowadzić ten dialog dalej, jakby wczuwał się w odpowiedź Cycerona, a jednocześnie mówił o sobie samym. Śmierć, mówisz, straszna, tylko nie z Bożeną. Przyznaje Cyceronowi, że ten też cierpiał, że nie był jako z kamienia.
Mhm.
Że jego własne słowa rozpaczy po córce, ta dotkliwa mowa, świadczą, że ból dotyka wszystkich. I Kochanowski czuje to samo. Próchno anielskie, dusza w przygodzie, co i mnie bodzie. Czyli ta sama tragedia, ta przygoda, która zraniła duszę Cycerona, rani bodzie także jego. Odnajduje jakąś wspólnotę w tym cierpieniu.
Tak, i to jest ciekawe, bo ten fragment przynosi taki, gorzki rodzaj ukojenia. Skoro nawet Cyceron, ten wzór mędrca stoickiego, uległ rozpaczy, to może cierpienie Kochanowskiego nie jest dowodem jego słabości. Może nie jest porażką jako człowieka, jako myśliciela.
Może to po prostu ludzkie.
Może to po prostu głęboko ludzka reakcja, której nie trzeba się wstydzić, ani jej tłumić na siłę. Odnalezienie tej wspólnoty w bólu z tak wielkim autorytetem daje jakieś usprawiedliwienie dla własnej rozpaczy. Pokazuje, że nie jest sam, że to dotyka nawet tych największych.
I tak dochodzimy do końca trenu 16, do takiego podsumowania tej całej bolesnej refleksji. Człowiek nie kamień, a jako Bóg chce, fortuna kołem snadnie toczy. Przeklęte szczęście, co snać gorszej duszy, kto rany tuszy. Czasie porządnej ojcze niepamięci.
To jest ta kluczowa konkluzja, nie?
Tak. Człowiek nie kamień. Jesteśmy istotami kruchymi, czującymi, a nie jakimiś niewzruszonymi głazami. Los jest zmienny, nieprzewidywalny. Fortuna kołem snadnie toczy. Koło fortuny się obraca.
Raz na wozie, raz pod wozem.
Właśnie. I nawet mądrość nie chroni przed ciosami losu. Trafiają one i w świętych, czyli ludzi wybitnych, mądrych, jak Cyceron. I poeta ostatecznie przyznaje się do bólu.
Wyraża tylko nadzieję, że czas, ten ojciec niepamięci, może kiedyś uleczy jego rany.
Podsumowując, Tren 16 to jest naprawdę niesamowicie szczery, odważny zapis. Zapis walki człowieka z bólem, który go przerasta, i z kryzysem wiary we własne ideały. To jest taka brutalna konfrontacja tych pięknych teorii humanistycznych, stoickich z miażdżącym doświadczeniem straty.
A ten dialog z Cyceronem.
A ten dialog z Cyceronem służy nie tylko obaleniu tej filozofii, która zawiodła, ale jest też próbą znalezienia jakiegoś oparcia zrozumienia. Może już nie w tych abstrakcyjnych ideach, ale właśnie w uznaniu tej wspólnoty ludzkiego losu, w przyznaniu się do własnej kruchości.
Rzeczywiście, to utwór, który pokazuje, że bycie człowiekiem to nie tylko dążenie do siły, do mądrości, ale to też doświadczanie słabości, bólu, żalu. I właśnie w tej konfrontacji ideału z rzeczywistością Kochanowski jakby na nowo odkrywa prawdę o ludzkiej kondycji.
I myślę, że właśnie dlatego Tren 16 jest tak uniwersalne i wciąż tak bardzo porusza, prawda? Zmusza do myślenia o tym, jak my sami radzimy sobie z cierpieniem, ze stratą, czy te nasze drogowskazy życiowe, czy to filozofia, czy religia, czy inne wartości, czy one naprawdę dają nam oparcie w tych najtrudniejszych chwilach. Czy wytrzymują próbę?
Tren 16 pokazuje, że przynajmniej dla Kochanowskiego w tamtym momencie filozofia stoicka, piękna w teorii, okazała się niewystarczająca. I ten zwrot do Cycerona, który też cierpiał, uświadamia mu i nam chyba też, że ból, rozpacz to są głęboko ludzkie doświadczenia. Nie da się ich wyeliminować siłą woli. Kluczowe jest to stwierdzenie. Człowiek nie kamień.
Właśnie. I to przyznanie się do własnej kruchości, do tego, że nie jesteśmy z kamienia, jest może pierwszym krokiem do jakiegoś, ukojenia, niekoniecznie przez zaprzeczenie bólowi, ale przez jego akceptację, jako części bycia człowiekiem.
I to chyba prowadzi nas do takiej myśli na koniec, którą chcielibyśmy zostawić do refleksji. Skoro nawet tacy ludzie jak Kochanowski i Cyceron o wielkich umysłach tak mocno zmagali się z pogodzeniem rozumu i żałoby, to gdzie tak naprawdę leży źródło pocieszenia w obliczu straty?
Dobre pytanie.
Czy w sile intelektu, w próbie opanowania emocji? Czy może w czymś zupełnie innym, w akceptacji własnej niedoskonałości, w wesparciu innych, w upływie czasu? A może w czymś jeszcze, co wymyka się tym wszystkim systemom?
Tren 16 nie daje prostej odpowiedzi, to pewne, ale stawia to pytanie w sposób niezwykle poruszający i, myślę, wciąż aktualny.